No, siema. Szczury są tutaj od rana. I trochę jest tu nakopane przez nie. To jest ziemia. Tutaj była taka kubka, to wypierdzieliłem już. A nawet pokażę. Tu się świnie pasą. No jeden się pasie, drugi loto. Fragment maski. Przybory murarskie. Wiele ziemi. Wiadro całe. Dobra. Więc ściągamy chałupę. I co tam będzie widać? Trzy szczury. Ja pierdolę. Chwila, wyjmę je. Cała ręka mi się tam mieści już. O, ten najstarszy. O, wszystkie szczurki. Teraz w komarowcu. I badamy. Ciężko, ten telefon jest za duży. No. Ja, panie, ale szpara. Kurwa, jak w dupsku. <laughs> Taką dziura wykopać. Co to ma być? Chwila, wezmę tu grubasa. Jak go złapać, to jest ciężko. Ale tego nie. Akurat je. Co on może jeść? Najpewniej mleca. Jak tu się świnka morska mieści, to jest dość dużo miejsca. <laughs> Jama niedźwiedzia. Ale jeszcze raz się spytam. Co to kurwa ma być? Nie wiem, czy szczury tak kopią, czy nie kopią. O, korzenie wiszą. Czegoś. Wyjdziesz, Jasiek? Wyjdziesz, czy nie wyjdziesz? Raczej nie wyjdziesz. Obrócisz się? Ja, może ty jeszcze zaczniesz kopać. Jasio. Takie sanujące się proszę.
Dobra. I chodź. Wyłazimy. No sorry, muszę go za łeb wziąć. O, już któryś szczur tu weszedł. Ja, ten Stazik. To jest najstarszy tu w los. O! Kuźwa moje gnaty. Jakie mam brudne kolana. No, kolejny szczur. Idź. Ale do chałupy. A może tędy idź. Ciup. Teraz ten najstarszy. Nie najstarszy, tylko najszerszy. Leś. Ja, ale go wciągło. Co to? Szczurzy ryj. No ale to jest za dużo. Że tak kopią. To jest stanowczo, kurwa, za dużo. No ale świnki za to fajne. Fajnie latają. I wszystko zero. Co popadnie. Dobra. Nara. Teraz starcy. Tego.